Hej wszystkim! Od niedawna zaczęły się pojawiać przybory back to school w supermarketach. No i tak poszłam sobie do Biedronki, do działu z rzeczami właśnie tego typu i powiem Wam, że przepadłam, bo znalazłam bardzo dużo różnych rzeczy, które mogłabym przetestować na moim kanale, więc spodziewajcie się takiego małego maratonu, bo bardzo dużo rzeczy mnie zainteresowało. Jednak zauważyłam, że kilka jakichś przedmiotów, które tam widziałam, typu na przykład markery na bazie alkoholu, już testowałam na moim kanale, więc zostawię Wam tutaj link, jeżeli chcielibyście sprawdzić, jak one się sprawują. Były one z firmy Loose Art, z tego co pamiętam. A przechodząc do gwoździa dzisiejszego <laughs> programu, no to będą to, tak jak widzicie po tytule, kredki Oxford, czyli tej marki, która kojarzy nam się głównie z zeszytami. Także back to school pełną parą będziemy je testować i zobaczymy, co można z nich wykrzesać. I pamiętajcie, że jeżeli nie chcecie przegapić żadnego odcinka w tematyce back to school, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Na dole jest przycisk subskrybuj i chyba właśnie nie czerwony, tak jak ostatnio Wam powiedziałam, bo trochę się YouTube jednak od kilku lat już tak zmienia. Kredki zapakowane są w takie duże, tekturowe, dosyć grube, sztywne opakowanie. Mamy tutaj aż 24 kolory. W środku jest też temperówka, jak informuje nas producent na opakowaniu. Dla dzieci od 3 lat, kredki ołówkowe, miękkie w użyciu i łatwe temperowanie. No i też ważna rzecz, są trójkątne. Ja akurat za takim kształtem nie przepadam za bardzo w trzymaniu, wolę takie okrągłe. A producent pisze nam jeszcze, że jest mocny rysik, intensywne kolory. Z tyłu mamy wszystkie kolorki wyrysowane, zaznaczone, jakie znajdują się w środku, a na górze jest opis. Zestaw zawiera 24 trójkątne kredki w intensywnych kolorach z rysikiem o średnicy 3 mm. Odporne na złamania, z dużą ilością pigmentu, polecane dla małych i dużych artystów. Miękki rysik zapewnia doskonałe właściwości kryjące, dając wyraziste i żywe kolory. Nie rozmazują się i są bezpieczne dla dzieci. Temperówka w komplecie. I tak one wyglądają w środku. Na górze mają temperówkę w kolorze takim granatowym. Nie lubię takich plastikowych temperówek, bo one się łatwo niszczą, ale no, mamy taką do dyspozycji. Kosztowało to 20 zł. 19,99 za taki zestaw, więc też nie oczekuję jakiejś takiej, nie wiem, mega jakości. A kredka wygląda no w sumie fajnie. Tył jest taki zakończony, tutaj ładnie polakierowany, więc no dbają o szczegóły. Natomiast jest napisane Oxford, Color Pencil i tutaj jakiś taki... A, dobra, to jest logo Oxfordu z tego co kojarzę. Jeszcze chciałabym to powąchać.
No taki jakby mało przyjemny <laughs> ten zapach. Więc sprawdzimy kolorki, jak się będą prezentowały na papierze i w ogóle jak będzie się je nakładać, bo było napisane, że są miękkie w użyciu. Białego oczywiście nie będzie widać, ale nałożymy go też. No dobra, na pewno nie czuć tępości. A, i tutaj nie ma żadnego zaznaczenia koloru, więc no trochę lipa. Muszę powiedzieć, że <laughs> ten drugi kolor jest taki, no bardzo się ślizga po prostu na tym papierze. Może też jest to kwestia, że wybrałam Bristol do testowania. Może po prostu wezmę inny papier, kiedy będę już tworzyć rysunek, taki bardziej chropowaty, a nie będę rysować na Bristolu. Zobaczymy, jak inaczej będzie to wyglądać. Ale popatrzcie, jak mocno nasycone są te kolory. Coraz lepiej to wygląda. Ten pierwszy nie był tak za bardzo zachęcający, ale może reszta będzie zdecydowanie lepsza. Próbnik mamy już gotowy. Tak się prezentuje. I powiem Wam, że ten czarny kolor jest naprawdę bardzo ładnie nasycony. Zdecydowanie jest czarny. A ogólnie kolory są takie bardziej sztuczne, te zielenie są no naprawdę sztuczne. Mamy do dyspozycji beżowy kolorek, więc jest ok, ale no ciekawa jestem, jak będzie się tym rysować dalej na takiej powierzchni bardziej chropowatej. Mamy do dyspozycji na przykład 3 brązy, jedną szarość, dosyć dużo niebieskich, <laughs> 3, 4, no ten czwarty to jest taki bardziej turkusowy. Jest naprawdę dużo kolorków, do sprawdzenia będzie na pewno to, czy się rozmazują. O! O! Tego bym się nie spodziewała. Naprawdę, po takiej miękkości, jak nakładałam, po prostu jak czułam pod ręką, pomyślałam sobie, że zdecydowanie będą się rozmazywać, a tu zero rozmazania. Ej, genialnie, tu nie trzeba po prostu podkładać sobie tutaj pod spód żadnej kartki, żeby nie rozmazać. No dobra, jestem w szoku, akurat to jest super. Ciekawa jestem, jak się będą na siebie nakładać, więc sporządzimy <laughs> jakiś rysunek, ilustrację, wykorzystując właśnie te kredki. Pierwsze wrażenie jest takie, że są naprawdę fajne, jeżeli chodzi o kolory i konsystencję, natomiast na Bristolu, no nie za bardzo bym Wam polecała tego używać, jednak weźmiemy jakiś bardziej chropowaty papier. Zapragnęłam narysować dzisiaj taki kreskówkowy, no może nie taki kreskówkowy, rysunkowy portret, coś w tym stylu z lineartem, czarną kredką i później pokoloruję go kredkami w sposób taki dosyć prosty, ale też stworzę sporo cieniowania.
No i tak, zaczęłam od szkicu, który już tutaj mam przygotowany i przeszłam najpierw do lineartu, aby pozaznaczać główne linie, które znajdują się na moim rysunku. I powiem Wam, że już samo rysowanie tą czarną kredką było naprawdę bardzo przyjemne i wydaje mi się, że osiągnęłam super efekt, jeżeli o to chodzi. Nawet nie musiałabym kolorować tego, po prostu jako line art wyglądało naprawdę bardzo ładnie. Możecie to zresztą zobaczyć, jak powstaje po kolei. I wybrałam kartkę, o której Wam mówiłam wcześniej, czyli taką bardziej chropowatą. Jest to papier mixed mediowy, taki właśnie z fakturą, więc nie będzie to idealnie gładkie kolorowanie i nakładanie tych kredek, bo po prostu kartka ma takie dziurki, wyboje, no wiecie, o co mi chodzi. Natomiast rysowanie właśnie czarną kredką było przyjemne też ze względu na miękkość i na to, że zostawia ona taką naprawdę ładną czerń. Nie mamy tutaj efektu szarości, jak to przy niektórych tanich kredkach, że czarna kredka wcale nie daje czerni, tylko jakąś taką ciemną szarość. Tak tutaj jest to, no muszę naprawdę pochwalić tę kredkę, jest bardzo ładnie napigmentowana. Kolejna kwestia, możecie zobaczyć to na ekranie, że nie używałam żadnej kartki pod dłoń, żeby właśnie sprawdzić to, czy się rozmaże, szczególnie przy czarnym kolorze. Sprawdzałam to też później palcem, no i muszę powiedzieć, że delikatnie ten czarny może się rozmazuje, ale w ogóle nie ma to wpływu na to, jak prezentuje się później rysunek. Po prostu nie widać takich mega dużych smug, jak to bywa przy innych tego typu kredkach, więc tu jest naprawdę duży plus za czarną kredkę i za możliwość tego, że nie rozmarza nam się nic na papierze. Kolejna kwestia to kolory i intensywność, czyli bardzo ładnie nasycone kolorki. No byłam zadowolona, ale tak jak widzicie na ekranie, no na tym papierze akurat nie uzyskamy gładkiego efektu, ale akurat na takim mi nie zależało. Również nie chciałam używać Brystolu, tak jak to testowaliśmy na próbnikach, bo po prostu nie grały mi zbyt dobrze te kredki na śliskim papierze. Natomiast na tym, na który nakładałam, fajnie się one chwytały kartki i mimo tego, że są one trójkątne, to nawet spoko mi się nimi rysowało. Jakoś mocno nie odczuwałam tego dyskomfortu, bo tak jak Wam wspominałam, wolę bardziej okrągłe kredki niż takie trójkątne. Właśnie szczególnie trójkątne jakoś mi totalnie nie leżą w dłoni. Temperówka również została użyta. Temperowałam ją już na samym początku kredki, żeby pozbyć się może jakiegoś takiego dodatkowego nalotu na tych rysikach. I też sprawdzałam, czy się nie łamią i nie złamały się ani razu. Zostawiają taki mały, delikatny nalot na kartce, gdzieniegdzie, jak to bywa przy miękkich kredkach, ale właśnie się nie rozmazują.
Temperówka dobrze ostrzyła kredki, więc nie mam co do niej zarzutów, jednak tak jak Wam mówiłam wcześniej, plastikowe, no jakoś tak nie przekonują mnie za bardzo, bo za każdym razem, kiedy po jakimś czasie już temperowałam kolejną kredkę, to one w jakimś stopniu się łamały i później było ciężko jej używać. Kolejna rzecz do przetestowania to miękkie w użyciu i tak były one zdecydowanie miękkie. Nie są to twarde kredki na pewno, no i dobrze się nakładają na siebie, bo nakładałam najpierw tak delikatnie te pierwsze warstwy, później kolejną, kolejną i tę ostatnią tak mocniej przycisnęłam. Później jeszcze w ogóle na koniec użyłam białej kredki do trochę takiego zblendowania i były naprawdę w porządku. Następna rzecz, intensywne kolory, zgadza się. Są one jak najbardziej intensywne, zresztą możecie sami ocenić. I ostatnia rzecz, łatwe temperowanie, no to już Wam opisywałam wcześniej. Kredki jak za taką cenę, no naprawdę 20 zł za 24 kredki. Myślę, że jak najbardziej mogę Wam polecić. Nie są to takie na odwal się kredki zrobione, jak to no, niektórzy producenci robią niestety. Tak tutaj kolorki bardzo ładnie wyglądają, są nasycone, nie są wypłowiałe, jakby, nie wiem, leżały kilka lat i dopiero wtedy można było je używać. Jedyną rzeczą, która mi przeszkadzała, to ten trójkątny kształt i w sumie może te kolory, które są bardzo takie sztuczne, no mi trochę bardziej odpowiadają jednak naturalne, ale rozumiem, że niektóre zestawy <laughs> muszą być po prostu takie. Wydaje mi się, że dla dzieci są one lepsze, bo po prostu są bardziej intensywne. No ale jeżeli nie macie zbyt dużego budżetu do wydania na kredki, to te z Oxfordu no, mogą być fajnym rozwiązaniem. Kolorki chyba mamy wszystkie, których potrzeba. Jest nawet szary, jest kilka brązowych. I ważna rzecz, czyli biała i beżowa kredka. No super, fajnie pomyślane. Tylko warto uważać na to, aby nie używać ich raczej na takim śliskim papierze, bo one nie do końca się do tego nadają, po prostu się na nim ślizgają. A bo wracając do mojej pracy, do dzisiejszego rysunku, które jeszcze wykończyłam żółtym tłem, to nie pokazałam Wam zdjęcia referencyjnego, na którym się wzorowałam, więc tak ono wygląda. Zrobiłam taką swoją wersję. I już totalnie na koniec dołożyłam troszkę białego żelopisu, ale nawet z nim nie przegięłam. Więc w dzisiejszym odcinku jestem miło zaskoczona.
Ok, w dzisiejszym filmie to już wszystko. Napiszcie mi, czy testowaliście te kredki, czy w ogóle wiecie, że Oxford ma inne rzeczy niż zeszyty, bo wiem, że są też szkicowniki i chyba je kiedyś miałam, tylko nie wiem, gdzie one są. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie możecie zobaczyć różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa!